Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję jedno z moich ulubionych dań. Będą to roladki schabowe z grzybami w sosie grzybowo-śmietanowym. Do tego dania będę potrzebowała oczywiście schab. Mam tutaj przygotowane 1,2 kg schabu, grzyby suszone. Wczoraj już sobie je zalałam wrzątkiem, żeby zmiękły. Do farszu grzybowego będę potrzebowała cebulę, sól, pieprz jako przyprawę oraz świeży koperek. Roladki będę panierować w mące krupczatce i smażyć na oleju, a do sosu wykorzystam wodę spod grzybów, bulion, a sos zagęszczę mąką wraz z kwaśną śmietaną. Wszystkie składniki, tak jak zawsze, podaję w opisie pod filmikiem. W pierwszej kolejności odsączę grzyby. Odstawię je na bok, żeby dobrze obciekły. I teraz pokroję cebulę. Grzyby obciekły. Teraz posiekam je na drobno. No, tak wystarczy. Teraz grzyby podsmażę razem z cebulką. Na patelnię wrzucam masło. Na rozgrzane masło wrzucam cebulę. Podsmażę ją przez chwilkę. Dorzucam jeszcze odrobinę masła i dorzucam grzyby. Ależ to pachnie. Grzyby z cebulą będę podsmażać przez jakieś 3-4 minutki. Do grzybów będzie mi potrzebne trochę koperku, więc go teraz posiekam. Wiadomo, że grzyby i koperek to dobre połączenie.
Farsz się pięknie przesmażył. Dorzucam teraz koperek. I także farsz przyprawię solą i pieprzem. Wszystko wymieszam i wyłączę grzanie i zostawię farsz, żeby przestygł. W czasie, gdy farsz stygnie, pokroję ten schab na kawałki. Obrałam go dokładnie z błon, żeby potem było go łatwiej rozbijać. Teraz ten schab będę rozbijać. Schab najlepiej rozbija się przez folię. Kładę dwa kawałki. Nakrywam folią. Na roladki schab musi być bardzo dobrze rozbity. Najcieniej jak tylko można, na jakieś pół centymetra. Rozbijam oczywiście z jednej, a potem z drugiej strony. I tak rozbity schab wyjmuję z folii, posypuję solą i pieprzem. I tak przygotuję wszystkie kotlety. Na każdy płat schabu będę nakładała farsz grzybowy. A, nie posmakowałam go nawet, czy jest dobry. Super. I teraz będę zwijała roladkę. Brzegi zawijam do środka i roluję. Tak przygotowaną roladkę spinam szpilką do zrazów. I tak postąpię ze wszystkimi płatami schabu.
I gotowe. Tak przygotowane roladki panieruję teraz w mące krupczatce. Nadmiar mąki oczywiście strzepuję. Na dno garnka wlewam olej, tak 2-3 łyżki, no może 4. Na rozgrzany olej wkładam roladki tą stroną, gdzie jest spięte, na dno. Będę je teraz obsmażać na rumiany kolor ze wszystkich stron. Podsmażone roladki zalewam wodą z grzybów, zmniejszam grzanie i dolewam też trochę bulionu. I tak się teraz będą dusiły te roladki do miękkości. Po godzinie sprawdzam, czy roladki już są miękkie. Już zmiękły, więc można je wyjmować. Roladki przykryję teraz folią aluminiową, żeby nie wystygły. Do bulionu dodam 2 łyżki mąki. Jest on chłodny, więc mąka bardzo ładnie się rozpuszcza. Dodam teraz także 3 łyżki kwaśnej śmietany i doleję to do sosu.
Zwiększyłam grzanie. Sos powinien za chwilę zacząć się gotować i gęstnieć. Sos odpowiednio zgęstniał. Posmakuję, czy jest dobry. Pyszny. Wygląda na to, że można już podawać. Oczywiście przed podaniem wyjmę z roladek szpilki, a do sosu wsypię świeżo posiekany koperek. Roladki schabowe z grzybami to, tak jak wspomniałam, jedno z moich ulubionych dań. Tak pięknie wyglądają po przekrojeniu i smakują niesamowicie. Można je podawać z kaszą lub z innymi dodatkami, jak kto lubi. Mięso przeszło idealnie smakiem grzybów, jest delikatne i soczyste. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.